Siemanko. W Kamiennej Górze i okolicach jest wiele zakątków, które nie wszystkim są znane. Polatamy więc sobie dzisiaj tu i ówdzie nad dwoma okolicami miasta znajdującymi się w dwóch skrajnych zakątkach. Zaczniemy od okolic trasy S3, aby następnie przenieść się w okolice innej jej części po drugiej stronie miasta. Jeśli rozpoznajecie te miejsca, to napiszcie, z czym wam się kojarzą i co tam mogło kiedyś się znajdować.
W Kamiennej Górze na północ od miasta, nad brzegiem Bobru, wznosi się zamek Kreppelhof, nazywany obecnie Grodztwo. Jego początki sięgają przypuszczalnie drugiej połowy XIII wieku, kiedy to na wzniesieniu u ujścia Zadrny do Bobru funkcjonowała niewielka warownia, pełniąca rolę strażnicy strzegącej szlaku handlowego z Czech na Śląsk. Zamek Kreppelhof w Kamiennej Górze od zawsze budził ciekawość nie tylko jako dawna siedziba możnych rodów, ale też jako miejsce pełne niedopowiedzeń i zagadek. Już sam fakt, że powstał na fundamentach starszej budowli, sugeruje, że w jego murach mogą kryć się ślady znacznie wcześniejszej historii. Wspomina się nawet o tajemniczej kolistej wieży, która stała tu, zanim zamek przybrał kształt renesansowej rezydencji. Renesansowy zamek miał kształt czworoboku z wieżą i dziedzińcem z arkadowymi krużgankami. Otoczony był murem obwodowym z bastionami i fosą. Na przestrzeni wieków budowla wielokrotnie zmieniała właścicieli i była przebudowywana. Każda taka przebudowa to nie tylko nowa fasada czy ozdoby, ale także zamurowane przejścia, zamknięte korytarze czy całe pomieszczenia, których dziś już nikt nie używa. Nie trudno więc sobie wyobrazić, że pod warstwą cegieł i tynku mogą kryć się miejsca zapomniane, dostępne niegdyś tylko nielicznym. Sam układ zamku też intryguje. Trzy skrzydła tworzące dziedziniec, otoczenie wodą i murami obronnymi. W takim planie łatwo się doszukać dawnych dróg ucieczki czy przejść, które z biegiem lat zostały zapomniane. Nie można też zapominać o burzliwej historii. Wojna trzydziestoletnia, kolejne zniszczenia i odbudowy. Każda epoka zostawiała tu swoje ślady, ale też zacierała część wcześniejszych. Stąd rodzą się legendy o ukrytych skarbach, tajnych schowkach czy wydarzeniach, o których nigdy nie zapisano w kronikach. Dziś zamek stoi w ruinie, ale właśnie ten stan potęguje aurę tajemniczości. To nie tylko zabytek, to labirynt historii, gdzie za każdym zakamarkiem można się doszukać nieodkrytej jeszcze opowieści.
Czy wiecie, że zamek Kreppelhof gościł cesarza Niemiec? Kreppelhof zmieniał właścicieli, m.in. w XVIII wieku stał się własnością hrabiego von Promnitz. Ten podarował zamek swojemu siostrzeńcowi, hrabiemu Christianowi Friedrichowi zu Stolberg-Wernigerode. To ma znaczenie, bo w styczniu 1904 roku odbyło się tu wesele przedstawicielki tego rodu, Armgardy hrabiny zu Stolberg-Wernigerode, córki ówczesnego właściciela zamku. Było to z pewnością jedno z najważniejszych wydarzeń w dziejach Kreppelhof. Przyjechał tam bowiem wtedy cesarz Niemiec Wilhelm II z małżonką. Było to jedno z najbardziej znanych i najczęściej opisywanych wesel w ówczesnych Prusach. Zamek należał do rodziny zu Stolberg-Wernigerode do aż 1945 roku. Po II wojnie światowej obiekt przejęła Armia Czerwona. Splądrowała go. Później w grodztwie siedzibę miał PGR. Ostatecznie jednak zamek zniszczył pożar z 1964 roku. Dzisiaj ogrodzony, pochłaniany przez dziką przyrodę, stanowi milczącą pamiątkę historii. Cieszmy oczy tym miejscem, dopóki jeszcze możemy. Ja dziękuję za wspólną wycieczkę. Zapraszam na inne filmy na tym kanale, a jeśli nie chciałbyś przeoczyć kolejnych, to koniecznie zasubskrybuj ten kanał. To twój niewielki gest, a motywuje do tworzenia kolejnych filmów.